Siema, z tej strony Furai i będziemy pięćdziesiątą piątą C P solować właśnie teraz. I ja myślę, że mi się to ogólnie uda, no ale nie wiem. Jak się nie uda, to trudno. Tutaj jest ogólnie pierwsza driada i zobaczymy, jak mi to idzie. Okej, jakoś bardzo mało jej nie bija, więc myślę, że jak najbardziej ma się to szansę udać. Tylko najgorsze są te ziemniaki właśnie. Ich tutaj najbardziej nie lubię, ponieważ ich ta eksplozja raczej nie za bardzo we mnie misuje i nie mogę mieć resa na to. A na driadę właśnie mam res. Można właśnie zobaczyć potem, jak ona mi mało bije. Tutaj jakoś nie za bardzo mam bufy od innych, a więc też nie mam ułatwienia. Typu, że każda postać, jaka tylko może dawać buffa, mi go daje. Na przykład tam od Blue Maga res na wodę, od Reda D M G i w ogóle. Nie będę tutaj wszystkich buffów, które mi mogą pomóc, wymieniać. O, potki zdjąłem właśnie. Dobrze sobie ten, y, kopnąłem się. Bo miałbym problem, gdybym nagle ch-, miał ledwo co H P, chciał czegoś użyć i okazuje się, że lipa, nie użyłem. Właśnie ja tutaj właśnie nienawidzę tych ziemniaków. Bo jeszcze driada to niech wam będzie, ale ziemniaki... Ogólnie szybko mi to dosyć idzie, właśnie mi też pasuje taka sytuacja, że mi to szybko idzie. A myślę, że potek mi wystarczy. Bo jeszcze oprócz tego, że mam czterdzieści dziewięć tych, to prawie stak, y, tortów śmietankowych i jeszcze te ciasta dropią z mobków. Dobrze, że wariat to jest element ognia, a nie jakiś inny. Właśnie bardzo mnie to cieszy. Mam też czapkę tego, no, hipopotama, ponieważ one tam mają trzy procent na stuna i by mi to mogło bardzo przeszkodzić, gdyby on wszedł. O, już cztery driady. One jakieś wybitnie silne nie są, tylko mają dużo H P. Mresa ma dziewięćdziesiąt trzy procent, możecie tu zobaczyć.
Największe jaja to chyba będą w ostatnim pomieszczeniu. Coś czuję. Ja po prostu czuję, że tam będą największe jaja. Okej, przedostatnie pomieszczenie. Bardzo szybko mi to idzie nawet. Jak robiłem to na łuczniku jeszcze swoim, tylko że wtedy jeszcze nie nagrałem. No to wtedy mi tak szybko to nie szło, chociaż Ranger był ten, full attack. No, ciaskałem, ciskałem mniejszy w D M G. O, tutaj niestety czapka mi nie pomogła. To jest w sumie wielki pech, bo na tego stuna jest trzy procent, a czapka z dużym prawdopodobieństwem mnie chroni. Tutaj mam niestety niemoc. Na to się średnio zapatruję, żeby ta niemoc była na mnie włożona. Okej, skończyła się. Ustawmy sobie tam potki, żeby były. Ogólnie to myślę, że bez takiego E Q już bym tutaj padł z kilka razy. Myślę, że już bym zepsuł na tej C P. Bo jedno to res, drugie to zwykłe E Q. O, tutaj wejdę w pojazd. Z tego co kojarzę, to się chyba wróg tam szło, czy coś, że tylko jedna naraz mnie biła. Okej, jestem, jestem. Kolejna rzecz, która mi bardzo ułatwia sprawę, to tutaj jest pojazd. No i jest ogólnie luzik. Tutaj lasnę, póki jest jeszcze driad dużo. Bo mnie dwie naraz hitają, no to chcę jak najszybciej dojść do tej sytuacji, że góra jedna równocześnie by biła. Myślę, że mi się nawet te ciasta ryżowe nie skończą teraz. Może na tę pójdę z driadę? Myślę, że to jest lepsze wyjście, bo wtedy jeszcze tamto mnie biła, jak się do tych rzucałem. A to nie było zbyt fajne. No tutaj myślę, że już na spokojnie się wyrobię. A i ogólnie chciałbym się czymś pochwalić. Kupiłem sobie armor. Taki właśnie armor. Tutaj ogólnie wiem, że osłonka nie jest jakaś powalająca, ale jest całkiem spoko. No ogólnie zapamiętałem, że ta C P była trudniejsza. Tutaj gość jej napiszę. No i jest tutaj też bonus, który mi bardzo z nimi pomaga.
No. Bo z eventu myślę, że nie miał tak łatwo, ale skoro jest event, to czemu nie korzystać? Oj, tutaj niemoc jest, jak ja nie znoszę tego efektu. Bo to jest tak właśnie, jakbym miała Q plus zero, a mam plus pięć. Broń to nawet jakby była plus sześć się czuję. Bo sobie ten... A, nie mam w sumie amuletu ataku, włożę faktycznie. Bo po co właściwie się męczyć, skoro mogę to zrobić szybciej? Będąc S P ognia naprawdę mam tutaj dobrze. Bo gdyby War był S P wody, to ja bym miał tutaj szczerze problem, mega problem. Chociaż w sumie może driady w swój element by tak bardzo nie biły mocno. I on obrywał niewielkie hity. Możliwe też. Ale w sumie na driadę to ja może pójdę na razie na tą. Chociaż nie, nie, nie opłaca mi się jednak. No ogólnie sorry, że tutaj tak biegam, ale nie do końca to ogarniam jeszcze, jak to dokładnie było. Na tą C P robię mega dawno. No i właśnie zaraz zakończę akt pierwszy. Misji chyba dalej nie będę robił, bo już się nie do końca opłaca. I jeszcze nie chce mi się ich robić. Tu jest właśnie problem. Mi się nie chce robić misji. O, tutaj już ogólnie zostały jeszcze trzy driady. Zarzucę sobie morala, bo mi się kończy. A i ogólnie Sworda nie wiem, czy będę nagrywał. Jakby ktoś chciał, to tam piszcie w komentarzach. To mogę tam y, spróbować jeszcze coś nagrać na Wojdzie, tylko powiedzcie mi, kim ja miałbym nagrywać. Czy nową E M-kę robić, bo na starej ogólnie usunąłem E Q, bo mi się ogólnie nudziło. Znaczy nie tyle, co ja usunąłem, to dałem wszystko koledze. I tutaj ja ogólnie pozdrawiam Michała. Jeśli to oglądasz, no to ja cię pozdrawiam.
Okej. Jeszcze jedna ogólnie. Szkoda, że one są odporne na te wszystkie efekty. Bo wtedy to, chociaż nie, wtedy byłaby za łatwa C P, bo ja mam dużo tych stunów w ogóle, zmniejszanie defa. A więc byłoby mi naprawdę też łatwo. Wtedy. Jeszcze łatwiej by mi było. Tak, to jest możliwe, że mi było jeszcze łatwiej.